Partie, które zmieniły w końcu kształt państw i wyeliminowały rywali, nie były wszechmocne od samego początku. Wykorzystały one natomiast pewien moment historyczny, aby uniemożliwić przeciwnikom czynny udział w życiu politycznym. Wspieraj zatem system wielopartyjny i broń zasad demokracji. Póki możesz, głosuj w wyborach lokalnych i ogólnokrajowych. Rozważ też kandydowanie na urząd publiczny. Czytam dla Was dwadzieścia lekcji z dwudziestego wieku. Dziś lekcja trzecia. Strzeż się państwa jednopartyjnego. Thomas Jefferson prawdopodobnie nigdy nie powiedział, że ceną wolności jest wieczna czujność, ale niewątpliwie sądzili tak inni Amerykanie w jego czasach. Zastanawiając się dziś nad tą sentencją, wyobrażamy sobie siebie w roli szlachetnych strażników oczekujących ataku z zewnątrz, ze strony innych, którzy błądzą lub są naszymi wrogami. Mamy wizję nas samych jako miasta na wzgórzu, twierdzy demokracji broniącej się przed zagrożeniami z zagranicy. Sens tego powiedzenia był wszakże zupełnie inny. Natura ludzka sprawia, że amerykańskiej demokracji trzeba bronić przed samymi Amerykanami, którzy nadużyją swobód, aby położyć jej kres. Tak naprawdę opinię, że ceną wolności jest wieczna czujność, wyraził amerykański abolicjonista Wendell Phillips. Dodał przy tym, że mannę powszechnej wolności trzeba zbierać codziennie, gdyż inaczej zgnije. Historia nowożytnej demokracji europejskiej potwierdza mądrość tych słów. Dwudziesty wiek był czasem podejmowanych w dobrej wierze wysiłków na rzecz upowszechniania praw wyborczych i ugruntowania demokracji. Jednak ustroje demokratyczne powstałe po wojnach światowych, zarówno pierwszej, jak i drugiej, często upadały, gdy w wyniku połączenia wyborów z zamachem stanu do władzy dochodziła jedna partia. Korzystny rezultat wyborczy, wyznawana ideologia lub obydwa te czynniki naraz mogły skłonić stronnictwo polityczne do zmiany systemu od wewnątrz. Gdy faszyści, naziści czy komuniści osiągali dobre wyniki w wyborach w latach trzydziestych lub czterdziestych dwudziestego wieku, następnym ich krokiem były spektakle, represje i taktyka salami, pozbywania się po jednej kolejnych warstw oporu. Uwagę większości ludzi dało się odwrócić, niektórzy trafiali do więzień, a pozostali byli bezsilni. Bohater powieści Davida Lodge'a mówi, że kochając się ostatni raz, nie wiesz, że ten jest ostatni. Podobnie jest z wyborami. Niektórzy spośród Niemców, którzy zagłosowali na N S D A P w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, bez wątpienia zdawali sobie sprawę, że mogą to być ostatnie naprawdę wolne wybory w najbliższym czasie, ale większość nie była tego świadoma. Niektórzy z Czechów i Słowaków, którzy opowiedzieli się za Komunistyczną Partią Czechosłowacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, prawdopodobnie wiedzieli, że głosują za końcem demokracji, lecz większość z nich sądziła, że dostanie kolejną szansę. Nie ulega wątpliwości, że Rosjanie, którzy głosowali w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, nie podejrzewali, że będą to jak dotąd ostatnie wolne i uczciwe wybory w dziejach ich kraju.
Każde wybory mogą być ostatnimi, przynajmniej w życiu danego wyborcy. Naziści pozostali przy władzy, dopóki nie przegrali wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a komuniści czechosłowaccy aż do upadku systemu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ukształtowana po wyborach z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku rosyjska oligarchia nadal funkcjonuje, a celem prowadzonej przez nią polityki zagranicznej jest niszczenie demokracji w innych krajach. To fragment lekcji trzeciej z dwudziestu lekcji z dwudziestego wieku. Na kolejne zapraszam w kolejnych dniach.